Każdy z nas ma wgrany swój program. Program, który otrzymał od swoich rodziców, następnie przez szkołę, do której chodził, być może studia, na których był, spotkał takich, a nie innych ludzi, następnie pracę. Wszystko to zostało nam zaprogramowane. Jesteśmy zbiorem doświadczeń naszej podświadomości. To ona bardzo często podejmuje za nas decyzje. Bardzo rzadko sami podejmujemy ją. Dopiero zrozumiejąc, że mamy program, mamy podświadomość, możemy tak naprawdę zacząć żyć, zacząć świadomie podejmować decyzje, wychodzić z programu ego, budzić się ze snu życia. Kochani, tego Wam bardzo życzę. Życzę Wam świadomych decyzji, zrozumienia, że mamy program i opuszczenia go. Wychodzenia poza swoją strefę komfortu, jak to mawiają moi synowie. Zacznijcie podejmować świadome decyzje, zacznijcie świadomie żyć.